No dobra, jestem pod galerią Orkana C C C, Jisk, Krop i tak dalej. Tam jest chyba parking. No, tu jaka fura stoi. Tutaj w ogóle, no, widać, że fajnie, ale ja muszę iść do jakiegoś sklepu, e, gdzie totalnie, gdzie totalnie po prostu można sobie kupić to, co, to, co właśnie chcę kupić. A muszę przejść, wiecie co, bardziej przez tą galerię. No i wtedy będzie gitara. Powiem wam tak, że, że jest zimno. No to co, poznaję Lublin. No i wszystkie miejsca tutaj. No dobra, galeria Orkana, no to teraz sobie spaceruję. Tutaj są z ubraniami. O, jest Pepco. I słuchajcie, w ogóle no, jest gitara. Dobra, ale teraz szukam właśnie wyjścia kolejnego stąd, żeby dotrzeć do normalnego sklepu, gdzie mógłbym zakupić sobie piwko. No bo mam ochotę, no to muszę sobie, wiecie, zakupić. No i oczywiście, oczywiście po prostu na tym vlogu to opić, że zwiedziłem i zwiedzam Lublin do jutra, bo jutro już mnie tutaj nie będzie. Jutro albo pojutrze wyjeżdżam stąd. Jadę dalej w trasę, w podróż, więc będzie gitara. Jeżeli nie wierzycie, jeżeli jesteście tutaj z Lublina, no to macie, macie właśnie tutaj potwierdzenie, że jestem w Lublinie. No, kupiłem sobie piwko, kupiłem sobie gumy. Mamy tutaj kepsa, ale sorry, sorry, nie kupuję kepsa. No dobra, no dobra, może gdzieś tak na przypale, może wiecie co? Żeby tak usiąść sobie. Dobra, tu jest tak, tu jest tak, tu jest tak. W sensie wolałbym sobie, a w sumie może nie usiąść, tylko sobie może pochodzić tu. Wow! Dobra, nie, tędy nie. Nie znam, nie znam, nie znam tutaj to, co jest w Lublinie. No tak, żeby nie było, wiecie, obciachu. A mam romperka, kupiłem sobie romperka. Tu mógłbym sobie usiąść, ale... No wiecie, no. Kurde, kurde. Tutaj nie wejdę, bo wiecie, co tu jest?
Ole wysoko. A to jest samochód. No. Zobaczcie. No i co? Jestem. Co to jest? Mozaik? Mozaika? A. Tam jest Kow. No. Pisze Kaufland Obi. A Kaufland jest tutaj. No. Z tego co się dowiedziałem, tu jest skepsik. No. No chyba też ktoś tutaj miał imprezkę. No to jest moje. A to kogo? No i ogólnie, ogólnie widzę, że tutaj przychodzą sami swoi. <clears throat> Sami swoi, kumacie. No, potem muszę do Kauflanda i będę musiał jeszcze montować ten vlog na kanał. Ale się opłaca, bo przynajmniej wiecie, że u mnie jest wszystko dobrze. Ej, tak sobie na przypale usiadłem. Tutaj jest kepsik, tam jakbym poszedł tu, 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 tu. No to wiecie, no to, no to jest kebab. <laughs> Ogólnie sobie na przypale usiadłem, tak? No i totalnie po prostu się tym nie przejmuję. Dobrze, że nie na ubranie, bo, bo sobie prałem. No, jest gitarka. Mam nadzieję, że na tym telefonie będę e, w stanie zmontować ten materiał, bo chcę to dodać dzisiaj jeszcze. Zmontować tak, żeby to było dobrze. Dobrze wszystko ustawione, co nie? No i żeby ten materiał był dłuższy. No to co, romperek w Skierniewicach, a nawet chyba się zdarzyło też w Warszawie. No a teraz w Lublinie. Lublin, Lublin, Lublin. Czajecie, że jestem w Lublinie? W sumie wiecie co? Spoko jest to miasto, no nie? No nie podoba mi się to, że muszę na... Kurczę, jak to się mówi? Że jak chcę do Kauflanda, to muszę z tej galerii wyjść, iść do Kauflanda, do innego budynku. Jakby nie mogli zrobić jedną wielką galerię, jeden wielki budynek, a nie takie przechodzenie tu z miejsca na miejsce, wiecie o co chodzi? Wychodzenie na to zimno. No tragedia. Sorry. No ale trochę racji mam. Nawet więcej niż trochę. Ale kidraman wrócił w swoim największym, najlepszym stylu. I się nie poddaję. Jestem w Lublinie, mordy. Oj, dobrze, dobrze, że tutaj... O! Promocja, dzisiaj promocja, kebab. W sensie to jest, wiecie, stare. O, tu jest, o, o, dobrze, że ja nie mam nic. Dobrze, że nie mam zapalniczki, serio. Oj, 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 oj.
Szczerze to Sylwester by przyszedł wcześniej. O wiele wcześniej. <laughs> Sylwester Kidramana w Lublinie. Tego to się jeszcze chyba nie spodziewali. Ale szczerze powiem, zimno jest w tym Lublinie. Zimno, zimno w ogóle. Zamiast sobie kupić małpeczkę, no to piwko, no nie. Rozgrzałaby mnie, albo wiecie, setkę. To by było już coś, wiecie, lepiej, co nie? Trzymajcie się tam w Skierniewicach, czy tam w Warszawie, czy gdzie. Nie wiem, gdzie mnie oglądacie, ale trzymajcie się i pozdrawiam. To jest mój ostatni dzień tutaj w Lublinie. E, wiecie co, żałuję, że nie pokazałem wam więcej tego, co robiłem w, w Lublinie. No ale to była tajemnica, że jestem w tym mieście. Jutro wyjeżdżam do kolejnego miasta. No i kolejne przygody. Możliwe, że będę mógł wam pokazać wtedy coś więcej. Albo i nie.